Cześć, ten filmik będzie króciutki. Chciałabym w nim pokazać jeden ze sposobów na dołączenie nowego sznurka. Ja tutaj w trakcie robótki już jestem i mam koniec sznurka i ta końcówka moja ma gdzieś w granicach 60 cm i postanowiłam w tym momencie właśnie dołożyć nowy sznurek. Jak to robię? Będę nadal przerabiać jeszcze tym starym sznurkiem, którym robiłam do tej pory, a nowy sznurek podkładam sobie pod spód, pod robótkę, tak? I przerabiając starym sznurkiem, wrabiam sobie pod spodem z tyłu końcówkę nowego sznurka. Czyli robię kolejny półsłupek, a końcówkę nowego sznurka podłożyłam sobie tutaj z tyłu, tak? I ją wrabiam w robótkę. I przez kilka półsłupków muszę ją sobie po prostu wrobić. Na tyle ona musi być tutaj długo wrobiona, żeby bezpiecznie nam się trzymała i nie wychodziła z robótki, tak? I teraz, jak już tutaj sobie przerobiłam kilka półsłupków i wrobiłam pod nimi nowy sznurek, to teraz zamieniam starą końcówkę, podkładam pod robótkę, a zaczynam przerabiać nowym sznurkiem. I znowu robię też tak samo. Nowym sznurkiem przerabiam, tak? Ten sznurek już jest nowym sznurkiem, a ta końcówka moja idzie pod spód i w trakcie przerabiania kolejnych półsłupków nowym sznurkiem pod spód wrabiam sobie końcówkę ze starego sznurka. Jeszcze zostało mi parę centymetrów. Mogę już sobie to obciąć, bo już kilka półsłupków przerobiłam, ale dla bezpieczeństwa tą całą końcóweczkę sobie po prostu wrobię z tyłu w robótkę. O, i już tutaj mam prawie że koniec. Przerobię jeszcze jeden półsłupek i będę miała tą końcówkę wrobioną. Zobaczcie, tutaj jest wrobiona, troszeczkę przez to jest tutaj pogrubione. To miejcie też na uwadze. Jeżeli będzie Wam to przeszkadzało, to oczywiście ta metoda nie jest dla Was, tak? A jeżeli nie będzie Wam to przeszkadzało, czyli w jakichś koszykach czy w czymś takim, to jak najbardziej, żeby uniknąć sobie wszywania, podszywania, można sobie właśnie w ten sposób dołączyć nowy sznurek. Jeśli ten sposób Ci się spodobał, uważasz go za przydatnego, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz pod spodem, pod filmikiem lajka i napiszesz właśnie swoją opinię na temat tego sposobu dołączania nowego sznurka do robótki. To jest wszystko, co chciałam Wam w tym króciutkim filmiku pokazać. Mam nadzieję, że sposób Wam się przyda i zechcecie go właśnie wykorzystać w swoich robótkach. Jeśli tak, to dajcie mi o tym znać. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!